Ogień Megan Markle przyłapana w Kensington Palace? Korona bomba, szokujące doniesienia, tajne przejścia, skradziona biżuteria i gniew księcia Williama. Głośnik. Czy to największy skandal w historii brytyjskiej monarchii? Wstrząsające informacje obiegły świat. Megan Markle miała wtargnąć do prywatnych wnętrz Kensington Palace. Twarz krzycząca ze strachu według nieoficjalnych źródeł, nocą została zauważona w tajnych korytarzach rezydencji księcia i księżnej Walii, a całą sytuację miał ujawnić sam książę William. Aparat fotograficzny z lampą błyskową, zdjęcia z monitoringu, rodzinne konflikty i tajemnicza biżuteria Kate Middleton, czy to przypadek, czy misternie zaplanowana intryga? Ogień. Dlaczego Meghan znalazła się w strefie, do której nie miała dostępu, kamień szlachetny, czy chciała odzyskać coś, co uważała za swoje, a może to prowokacja z pałacu? Nie czekaj, odkryj całą prawdę o królewskim skandalu, który wstrząsnął Wielką Brytanią. Strzałka w dół kamera filmowa. Szokujący skandal w rodzinie królewskiej, Megan Markle w prywatnych wnętrzach Kensington Palace. Skandale w rodzinie królewskiej od zawsze przyciągały uwagę opinii publicznej, wzbudzały emocje i wywoływały burzliwe dyskusje. Jednak niewiele z kontrowersji otaczających brytyjską monarchię budzi tak silne zdumienie, jak najnowsze oskarżenia. Wyobraźcie sobie, Megan Markle, kobieta, która niegdyś była centralną postacią królewskiego blasku, rzekomo zakradła się do prywatnych pomieszczeń księcia i księżnej Walii, a sytuację ujawnił sam książę William. Historia ta, wydająca się niemal nierealna, wstrząsnęła światem mediów i wywołała lawinę spekulacji. Tajemnicze początki, szeptane plotki i przeciekające zdjęcia. Początkowo doniesienia o incydencie zaczęły krążyć w zamkniętych grupach dyskusyjnych oraz na prywatnych forach internetowych. Z czasem, gdy wyciekło rzekome zdjęcie, przedstawiające Meghan w ciemnym korytarzu prywatnej części pałacu, historia przybrała na sile. Według relacji, fotografia została wykonana przez pracownika królewskiego personelu, który miał dostęp do monitoringu, obraz, który miał być niepodważalnym dowodem obecności Meghan w miejscu, gdzie nie miała wstępu.
Kontekst rodzinnych napięć, stare rany i nieugaszone konflikty. Było wiadomo, że od momentu pojawienia się Meghan w królewskim środowisku narastały napięcia między nią a Kate Middleton, księżną Walii. Już od pierwszych dni istniały doniesienia o nieporozumieniach, od sporów dotyczących ubrań na weselu, przez wzajemne pretensje, aż po nieoficjalne oskarżenia o brak szacunku do tradycji. Dodatkowo, już wcześniej między braćmi, księciem Williamem a księciem Harrym, istniało rozwarstwienie, pogłębiane przez różne podejścia do obowiązków królewskich oraz wzajemne pretensje o lojalność. W tym burzliwym kontekście oskarżenia, jakoby Meghan celowo wtargnęła do prywatnych przestrzeni pałacu, nabierają szczególnego znaczenia. Czy była to celowa manifestacja buntu? A może desperacka próba odzyskania czegoś, co uważała za swoje, lub jedynie tragiczny błąd, który miał wywrócić do góry nogami już i tak napięte relacje? Incydent, który zmienił wszystko, relacja z dramatycznego odkrycia. Według najbardziej dramatycznych relacji, incydent miał miejsce podczas jednej z nocnych godzin, gdy na pałacowych korytarzach zapanowała cisza. Nagle, ktoś zauważył Meghan poruszającą się w strefie, która była absolutnie niedostępna dla osób nieupoważnionych. Niezwykle niepokojące były informacje, że mogła ona manipulować systemem zabezpieczeń lub, być może, korzystać z pomocy kogoś z wewnątrz. Sytuacja przybrała dramatyczny obrót, gdy sam książę William, znany z opanowania, ale i głębokiej troski o rodzinę, niespodziewanie natknął się na Meghan w samym sercu prywatnej strefy pałacu. Świadkowie relacjonowali, że jego reakcja była natychmiastowa i pełna gniewu, gdyż miało to nie tylko naruszać zasady bezpieczeństwa, ale również podważać zaufanie, na którym opiera się cała rodzina królewska. Symbolika biżuterii, więcej niż tylko ozdoba. Najbardziej szokującym aspektem całej afery była jednak informacja, że Meghan nie tylko naruszyła prywatność pałacu, ale także miała w swoich rękach elementy biżuterii należące do Kate Middleton. Biżuteria księżnej to nie tylko wyraz luksusu, wiele z tych elementów ma głębokie znaczenie sentymentalne. Wiele z nich było przekazywanych z pokolenia na pokolenie, a niektóre należały niegdyś do pamiętnej księżnej Diany.
Gdyby oskarżenia się okazały prawdziwe, konsekwencje dla reputacji Meghan mogłyby być katastrofalne. Nie chodziłoby już tylko o złamanie zasad bezpieczeństwa, ale o bezprecedensowy atak na dziedzictwo i tradycję królewską. Czy mogło to być działanie wyłącznie pobudzone chciwością? A może za tym kryła się głębsza, osobista motywacja, desperacka próba odzyskania czegoś, co kiedyś należało do niej lub, co gorsza, manifestacja braku szacunku dla instytucji, do której kiedyś należała? Teorie spiskowe i spekulacje, kto naprawdę stał za incydentem, jak to często bywa w przypadku afer królewskich, pojawiło się wiele pytań, na które trudno znaleźć jednoznaczne odpowiedzi. Jedna z teorii głosi, że cała sytuacja mogła być misternie zaaranżowana przez osoby wewnątrz pałacu, mające na celu ostateczne zdyskredytowanie Meghan. Mogło to być również działanie odwetowe. Ktoś, kto czuł się skrzywdzony przez jej wcześniejsze zachowanie, postanowił ujawnić jej rzekome przewinienia. Z drugiej strony, niektórzy sugerują, że incydent był wynikiem błędu, który mógłby być zinterpretowany jako niewinne niedopatrzenie. Jednak biorąc pod uwagę rygorystyczne procedury bezpieczeństwa w pałacach królewskich, przypadkowy dostęp do prywatnych stref wydaje się niemal niemożliwy bez udziału osoby z wewnątrz. Reakcje rodziny królewskiej i medialna burza. Reakcje na całą aferę były natychmiastowe i skrajnie podzielone. Książę William, przedstawiany jako wzór dyscypliny i odpowiedzialności, nie mógł zignorować naruszenia jego prywatnej przestrzeni. Jego złość była zrozumiała, nie chodziło tylko o bezpieczeństwo, ale również o honor i tradycje, które są fundamentem całej monarchii. Kate Middleton, której biżuteria, pełna historycznego i emocjonalnego znaczenia, stała się jednym z głównych symboli tego skandalu, była przedstawiana jako osoba głęboko dotknięta zaistniałą sytuacją. Opinie publiczne szybko podzieliły się na dwa obozy. Zwolennicy Meghan widzieli w niej ofiarę intryg, podczas gdy krytycy nie kryli przekonania, że nigdy nie była gotowa na królewskie zobowiązania. Media, zarówno brytyjskie, jak i międzynarodowe, wykorzystały każdą chwilę, aby analizować każdy szczegół wydarzenia.
Od analiz oświetlenia na wycieku zdjęć, przez badania kadrów z monitoringu, aż po spekulacje na temat możliwych konsekwencji prawnych i politycznych. Cała sytuacja stała się tematem numer jeden w mediach społecznościowych, gdzie hasztagi takie jak Meghan Intrusion i Royal Scandal przybierały na sile. Konsekwencje prawne, bezpieczeństwa i dyplomatyczne, nie sposób pominąć aspektów prawnych tej afery. Wejście do strefy o ograniczonym dostępie w Pałacu Królewskim to nie tylko naruszenie zasad protokołu, ale potencjalnie poważne przestępstwo. Brytyjskie prawo przewiduje surowe kary za wtargnięcie na teren chroniony, a cała sytuacja może wywołać rewizję stosowanych procedur bezpieczeństwa. Dochodzenie w tej sprawie mogłoby zmusić władze do podjęcia działań, zarówno wewnętrznych, jak i ze strony służb porządkowych, aby zapobiec podobnym incydentom w przyszłości. Dodatkowo, ewentualne konsekwencje dyplomatyczne i medialne mogłyby wpłynąć nie tylko na reputację Meghan, ale również na wizerunek całej rodziny królewskiej. Każdy kolejny szczegół tego incydentu zdaje się potęgować atmosferę nieufności i kryzysu, która w ostatnich latach już tak mocno nadszarpnęła relacje między członkami rodziny. Podsumowanie: przyszłość królewskich relacji w cieniu skandalu. Czy incydent z udziałem Megan Markle miał charakter zaplanowanego ataku, czy był wynikiem przypadkowego błędu, pozostaje wciąż kwestią dyskusyjną. Jedno jest pewne, oskarżenia o wtargnięcie do prywatnych przestrzeni pałacu i rzekome kradzieże biżuterii Kate Middleton wywołały burzę, która może na długo wpłynąć na relacje w rodzinie królewskiej. W miarę jak nowe szczegóły zaczynają wychodzić na jaw, a media nie przestają spekulować, pozostaje pytanie, czy ten skandal będzie jedynie kolejną chwilową perturbacją, czy też stanie się punktem zwrotnym, który na zawsze odmieni losy monarchii? Bez względu na to, jaka będzie prawda, wydarzenie to przypomina, że nawet najbardziej starannie strzeżone tajemnice mogą wyjść na jaw, a granice prywatności w świecie władzy są bardziej kruche, niż mogłoby się wydawać. Ta dramatyczna opowieść o zdradzie, konflikcie i nieprzewidywalności w sercu brytyjskiej monarchii wciąż budzi emocje i pozostawia więcej pytań niż odpowiedzi.
Przyszłość relacji między Meghan Markle, księciem Williamem, Kate Middleton oraz pozostałymi członkami rodziny królewskiej wydaje się teraz bardziej niepewna niż kiedykolwiek, a echo tego skandalu może jeszcze długo rezonować zarówno w murach pałacowych, jak i w świadomości opinii publicznej. Ta przetłumaczona i poprawiona wersja stanowi próbę oddania intensywności emocji, dramatyzmu i złożoności sytuacji, która wstrząsnęła światem mediów i fanów monarchii. Każdy fragment tej historii, od cichych szeptów w zakamarkach internetu, po gwałtowną konfrontację w prywatnych wnętrzach pałacu, buduje obraz zdarzenia, które, niezależnie od ostatecznej prawdy, na zawsze zapisze się w kronikach królewskich kontrowersji.